Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku, gdzie zagłębiamy tajniki samorozwoju i psychologii sukcesu. Dziś porozmawiamy o temacie, który dotyka wielu z nas. Jak skutecznie awansować, zmienić pracę lub nawet całkowicie przebranżowić się, zwłaszcza gdy nie jesteśmy już na początku naszej kariery. Wiem, że dla wielu osób po czterdziestce czy pięćdziesiątce myśl o zmianie może być przerażająca. Pojawia się mnóstwo wątpliwości. Czy nie jest już za późno? Czy dam radę nauczyć się czegoś nowego? Co jeśli się nie uda? Ale uwierzcie mi, to jest jak najbardziej możliwe. I wiecie co? Kluczowe w tym wszystkim jest nasze nastawienie. Serio, to nie jest tylko frazes motywacyjny. Nasze myśli i przekonania mają ogromny wpływ na to, jak podchodzimy do zmian i jakie mamy wyniki. Jeśli podchodzimy do tego z nastawieniem jestem za stara na zmiany albo pewnie i tak się nie uda, to podświadomie sabotujemy swoje działania. Ale jeśli spojrzymy na to jak na nową szansę, ekscytujące wyzwanie, czy coś, co może otworzyć przed nami mnóstwo możliwości, nasza energia i podejście zmieniają się diametralnie. A to z kolei wpływa na nasze decyzje, na nasze działania i co najważniejsze, na efekty. Więc zanim przejdziemy do konkretnych strategii, zacznijmy od pracy nad tym. Zacznijmy od tematu awansu. Wydaje się, że jeśli dobrze wykonujesz swoją pracę, to naturalnie powinno to prowadzić do awansu, prawda? W końcu logika podpowiada, że solidna praca powinna być nagrodzona. Niestety rzeczywistość wygląda inaczej. Samo sumienne wykonywanie obowiązków to za mało dla pracodawcy. By się wyróżnić w dzisiejszym świecie trzeba zrobić coś więcej, wykazać się inicjatywą, przejmować odpowiedzialność i pokazywać, że potrafisz dostrzec szerszy obraz. Dopiero wtedy zaczynasz być postrzegana jako osoba gotowa na kolejny krok. Weźmy przykład. Jesteś na spotkaniu zespołu. Pojawia się jakiś problem. Powiedzmy, że projekt nie idzie zgodnie z planem, bo ktoś nie dostarczył materiałów na czas. Większość osób powie coś w stylu: no tak, mamy problem, trzeba coś z tym zrobić. I koniec, zero rozwiązania. Ale osoba, która chce się wyróżnić, podejdzie do tego troszeczkę inaczej. Zamiast tylko zgłaszać problem, od razu rzuci coś w stylu: ok, mamy problem z dostarczeniem materiałów, może moglibyśmy przeorganizować priorytety na ten tydzień i skupić się na innych zadaniach, dopóki nie dostaniemy materiałów. Ewentualnie mogę skontaktować się z dostawcą i sprawdzić, czy może coś jednak da się przyspieszyć. Widzisz różnicę? To jest właśnie inicjatywa. Nie chodzi tylko o to, żeby zauważyć problem, bo to tak naprawdę potrafi każdy i tak naprawdę jesteśmy ekspertami w zauważaniu problemów. Chodzi o to, żeby wyjść z rozwiązaniem i pokazać gotowość do działania. Tacy ludzie od razu, tacy ludzie od razu rzucają się w oczy menadżerom. Dlaczego? Bo ułatwiają życie. A to, kto nie chce mieć w zespole kogoś, kto potrafi rozwiązywać problemy, zamiast tylko na nie narzekać.
Ale to nie wszystko. Sama inicjatywa to jedno, ale liczy też się nasze nastawienie. Bo jeśli będziemy podchodzić do problemów z energią w stylu no nie, znowu coś się nie uda, albo dlaczego to mnie zawsze spotyka, to nawet jeśli zaproponujesz rozwiązanie, ludzie od razu wyczują tą negatywną energię. I co się wtedy stanie? Prawdopodobnie nikt nie będzie w ogóle chciał z tobą współpracować. A teraz wyobraź sobie inną sytuację. Masz dokładnie ten sam problem, ale twoje nastawienie brzmi zupełnie inaczej. Okej, mamy opóźnienie, ale spokojnie, może to ogarniemy. Może wystarczy przesunąć kilka priorytetów i będzie dobrze. Od razu zmienia się twoja energia, prawda? Wchodzisz w tryb rozwiązywania problemów z pozytywną, otwartą postawą. I to jest kluczowe, bo ludzie naturalnie lgną do osób, które wprowadzają dobrą energię. Nikt tak naprawdę nie chce współpracować z marudami, które na wszystko narzekają. Ale osoba, która ma podejście w stylu okej, mamy wyzwanie, to co możemy z tym zrobić, to jest ktoś, kogo chce się słuchać i z kim chce się pracować. I teraz najlepsza część. Kiedy zaczniesz działać w ten sposób, twoje otoczenie zacznie cię inaczej postrzegać. Twój menadżer zacznie dostrzegać, że jesteś osobą, która przejmuje kontrolę, a nie kimś, kto po prostu czeka na polecenia. I to właśnie tworzy przestrzeń do awansu, bo w momencie, kiedy w firmie pojawia się możliwość objęcia wyższego stanowiska, kogo będą szukać? Osoby, która już teraz wykazuje cechy lidera, proaktywnie podchodzi do problemów i potrafi znaleźć rozwiązanie, a nie osoby, która po prostu robi swoje i czeka na instrukcje. Podsumowując, proaktywność plus pozytywne nastawienie to jest magnetyczna kombinacja. Pokaż, że potrafisz myśleć strategicznie, że chcesz brać odpowiedzialność, że twoje podejście wnosi do zespołu dobrą energię i zobaczysz, jak szybko zaczniesz być postrzegany jako osoba, która zasługuje na coś więcej. Bo wiecie, awans to nie tylko jest kwestia umiejętności, to jest też kwestia postrzegania. A jeśli tworzysz wokół siebie aurę osoby, która ogarnia, działa i jeszcze robi to z pozytywnym nastawieniem, to ludzie będą cię widzieć jako naturalnego kandydata na wyższe stanowisko. Kolejna sprawa to relacje w pracy. I tutaj często popełniamy dużo błędów, bo myśli, myślimy, że wystarczy być dobrym w tym, co się robi, a reszta sama się ułoży. Ale prawda jest taka, że relacje międzyludzkie w pracy mają ogromny wpływ na to, jak jesteśmy postrzegani, jakie dostajemy możliwości i jak szybko możemy awansować. Myślcie o tym w ten sposób. W pracy codziennie otaczasz się ludźmi, z którymi musisz współpracować, musisz negocjować, uzgadniać szczegóły. Jeśli jesteś osobą, która tworzy pozytywną atmosferę i do której ludzie lubią przychodzić po radę, to masz przewagę, bo ludzie naturalnie chcą pomagać tym, których lubią i szanują. Weźmy przykład. Jesteś w zespole, masz jakieś trudne zadanie do wykonania i potrzebujesz pomocy. Jeśli jesteś osobą, która zawsze była pomocna dla innych, była uprzejma, dawała wsparcie, to gdy tylko przyjdzie co do czego, ludzie będą bardziej skłonni ci pomóc. Bo działa tutaj bardzo prosta psychologiczna wzajemność. Jeśli ty komuś pomagasz, to ta osoba będzie czuła, że, cię od-, że chce się po prostu odwdzięczyć. Ale to działa też w drugą stronę. Jeśli jesteś osobą, która wiecznie narzeka, jest oschła, odcina się od zespołu, no to sorry, ale w kluczowym momencie, kiedy będziesz potrzebować wsparcia, raczej go nie dostaniesz. Nikt tak naprawdę nie chce pracować z osobą, która wprowadza złą energię do zespołu. I teraz najważniejsze. Relacje w pracy to nie tylko relacje z kolegami z zespołu. To też są relacje z przełożonymi, z osobami z innych działów. Bo powiedzmy sobie szczerze, często awanse i nowe możliwości pojawiają się dzięki temu, że ktoś cię właśnie zaproponował albo przypomniał sobie o tobie w odpowiednim momencie. Więc jeśli masz dobre relacje z ludźmi na różnych poziomach w firmie, to automatycznie zwiększasz swoje szanse na to, że twoje nazwisko pojawi się na liście kandydatów, kiedy pojawia się jakaś nowa rola. I tu dochodzimy do kluczowego pytania. Jak budować te relacje? Przede wszystkim autentyczność. Ludzie wyczuwają fałsz na kilometr. Jeśli podlizujesz się szefowi albo próbujesz na siłę wkupić się w łaski innych, to prędzej czy później wyjdzie to na jaw i zadziała na twoją niekorzyść. Więc budowanie relacji musi być oparte na szczerości i autentyczności. Po drugie, uważność. Czasami wystarczy naprawdę niewiele, żeby zbudować dobrą relację. Na przykład pamiętaj imiona swoich współpracowników. Zapytaj kogoś, jak minął mu weekend. Takie małe gesty sprawiają, że ludzie zaczynają cię postrzegać jako osobę, która naprawdę słucha i zależy jej na innych. Po trzecie, współpraca zamiast rywalizacji. Wiele osób popełnia błąd, bo myśli, że żeby awansować, trzeba być lepszym od innych i, do, i udowodnić swoją wartość kosztem zespołu. Ale w rzeczywistości osoba, która awansuje, to często te, które potrafią podnieść cały zespół na wyższym poziomie. Bo jeśli twoje działanie pomaga innym osiągnąć sukces, to naturalnie zaczniesz być postrzegany jako lider, tak? Po czwarte, dobra energia. Serio, to ma ogromne znaczenie. Jeśli wchodzisz do biura z nastawieniem, co za beznadziejny dzień, znowu poniedziałek, to ta energia automatycznie udzieli się innym. Ale jeśli jesteś osobą pozytywną, która potrafi rozładować napięcie żartem, podejść do trudnej sytuacji na spokojnie i z uśmiechem, to ludzie zaczną lgnąć do ciebie. A kiedy ludzie czują się dobrze w twoim towarzystwie, automatycznie lepiej się z tobą współpracuje. I to działa jak efekt domino. I na koniec wsparcie. Jednym z najszybszych sposobów na zbudowanie silnej relacji w pracy jest pomaganie innym. Jeśli ktoś zmaga się z jakimś problemem, zaoferuj pomoc. Jeśli widzisz, że ktoś jest na przykład zestresowany przed prezentacją, powiedz: hej, dasz radę, trzymam za ciebie kciuki. I znowu, te małe gesty budują ogromny kapitał społeczny, który później procentuje.
Teraz przejdźmy do zmiany pracy. Jeśli czujecie, że utknęliście w miejscu, że każdy dzień wygląda tak samo i brakuje Wam już motywacji, to może być znak, że pora rozejrzeć się za czymś nowym. I wiecie co? To jest absolutnie normalne. Przeciętnie ludzie zmieniają pracę co trzy do pięciu lat, a w obecnych czasach to tempo jest nawet szybsze. Jeśli masz poczucie, że Twoja kariera stoi w miejscu, nie masz już wyzwań albo Twoja praca, twoja praca przestała cieszy, cieszyć, to znak, że czas na zmiany. No dobra, ale jak to zrobić skutecznie? Bo zmiana pracy to trochę jak randkowanie. Chcesz dobrze wypaść na pierwszym spotkaniu, ale musisz też znaleźć odpowiedniego partnera, prawda? Więc zacznijmy od podstaw C V i LinkedIn. Zaktualizuj swoje C V i profil na LinkedInie. To pierwsza rzecz, którą musisz ogarnąć, bo w dzisiejszych czasach LinkedIn to właściwie Twoja wizytówka zawodowa. Rekruterzy przeszukują LinkedIn jak szaleni, więc jeśli twoja, y, Twój profil jest nieaktualny albo wygląda jak szkic sprzed dziesięciu lat, to automatycznie trafi, automatycznie tracisz szansę na nowe możliwości. Wiele osób w C V i na LinkedInie wpisuje listę obowiązków coś w stylu odpowiedzialny za prowadzenie projektu I T albo zarządzanie zespołem pięciu osób. No i co z tego? To brzmi nudno i co gorsze, brzmi jak każda inna osoba na tym samym stanowisku. Zamiast tego skup się na konkretnych wynikach i osiągnięciach. Pokaż liczby, efekty i realne zmiany, jakie wprowadziłeś. Zamiast pisać, y, odpowiedzialny za prowadzenie projektu I T, lepiej napisz: zrealizowałam pięć projektów I T w terminie i poniżej budżetu, co przyniosło firmie oszczędności w wysokości, nie wiem, pięćdziesięciu tysięcy złotych. Zamiast na przykład pisać zarządzam zespołem pięciu osób, lepiej napisz w ciągu roku zwiększyłam efektywność zespołu o dwadzieścia procent, wdrażając nowy system pracy zdalnej. Liczby, efekty i konkretne wyniki to właśnie przyciąga uwagę rekruterów. Numer dwa to są kluczowe umiejętności. Nie bój się je eksponować. LinkedIn ma świetną funkcję. Możesz dodać kluczowe umiejętności na swoim profilu. I to działa jak S E O w wyszukiwarce. Jeśli rekruta-, rekruter, rekruter szuka kogoś z doświadczeniem w zarządzaniu projektami, a ty masz tę frazę w sekcji skills, to twój profil pojawia się wyżej w wynikach wyszukiwania. Więc przejrzyj swoje umiejętności i wybierz te, które tak naprawdę są ważne. Nie bój się też dodać trochę słów kluczowych. Jeśli jesteś na przykład w branży I T, wpisz rzeczy typu Agile, Scrum, Project Management. Też naprawdę szukają po tych hasłach. Kolejna rzecz to profesjonalne zdjęcie. Tak, to ma mega znaczenie. Serio, profilowe selfie z wakacji w Hiszpanii z drinkiem w dłoni No to raczej to nie jest profesjonalne. Zrób profesjonalne zdjęcie, naturalne światło, neutralne tło, uśmiech, schludny strój i od razu Twój profil wygląda o wiele lepiej. Dopieść opis na LinkedInie. Sekcja About na LinkedInie to Twoja okazja, żeby powiedzieć światu, kim jesteś zawodowo, ale w sposób, który przyciąga uwagę. I znowu, na przykład zamiast pisać project manager z dziesięcioletnim doświadczeniem w branży I T, możesz to zastąpić: jestem project managerem z dziesięcioletnim doświadczeniem w zarządzaniu zespołami międzynarodowymi. Uwielbiam optymi-, optymalizować procesy, podnosić efektywność zespołu i dostarczać projekty na czas, nawet pod dużą presją. Trochę osobowości, trochę konkretów i od razu wygląda to zupełnie inaczej. Aplikuj mądrze, a nie masowo. To jest kluczowe. Nie wysyłaj C V jak leci na wszystkie możliwe oferty. Wybierz te, które naprawdę są zgodne z Twoimi umiejętnościami i ambicjami. Lepiej wysłać dziesięć dobrze dopracowanych aplikacji niż sto byle jakich. Przygotuj się na rozmowę. Klucz do sukcesu to jest pewność siebie i znajomość własnych atutów. Nie bój się mówić o sukcesie. Nie bój się powiedzieć, dlaczego jesteś dobrym kandydatem i przede wszystkim bądź autentyczny. No i wreszcie przebranżowienie. To może wydawać się trudne, zwłaszcza jeśli przez lata pracowaliście w jednej branży i czujecie, że zaczynanie od nowa to krok wstecz. Ale wcale tak nie musi być. Często to właśnie doświadczenie, które zdobyliście do tej pory, może stać się największym atutem w nowej roli. Kluczem jest zidentyfikowanie umiejętności transferowalnych, czyli takich, które można zastosować w różnych branżach i środowiskach. Na przykład jeśli zarządzaliście zespołem, to niezależnie od tego, czy działaliście w finansach, I T czy w marketingu, macie już opanowane takie kompetencje jak przywództwo, delegowanie zadań, rozwiązywanie konfliktów czy motywowanie ludzi. I to są umiejętności, które są uniwersalne. Każda firma potrzebuje liderów, którzy potrafią skutecznie kierować zespołem. Więc nawet jeśli przechodzicie z jednej branży do drugiej, ta wiedza i doświadczenie będą dla nowego pracodawcy ogromnym atutem. Podobnie jest z komunikacją. Jeśli potraficie klarownie wyjaśniać skomplikowane zadania, budować relacje z klientami i współpracownikami, to te umiejętności będą przydatne w każdej roli, niezależnie od tego, czy pracujecie w sprzedaży, obsłudze klienta, czy w projektach technologicznych. I tu dochodzimy do kluczowej kwestii. Nie bójcie się opowiadać o swoich umiejętnościach w nowym kontekście. Jeśli na przykład zarządzaliście projektami I T, gdzie trzeba było koordynować działania różnych zespołów i trzymać się terminów, to znaczy, że macie świetne umiejętności organizacyjne i potraficie działać pod presją. To dokładnie ten sam zestaw kompetencji, które przyda się w zarządzaniu projektami w marketingu, logistyce czy nawet w sektorze kreatywnym.
Ważne jest też, żeby umieć przekładać język swojej dotychczasowej branży na język nowej branży. Kiedy przygotowujecie C V albo profil na LinkedInie, postarajcie się używać terminów i fraz, które są charakterystyczne dla nowego środowiska. Jeśli ktoś przechodzi z edukacji do sektora korporacyjnego, to zamiast pisać prowadziłam lekcje, możesz napisać prowadziłam szkolenia. To brzmi bardziej profesjonalnie i lepiej wpisuje się w język biznesu. No i nie zapominajmy o szkoleniach i kursach. Przebranżowienie to świetna okazja, żeby nauczyć się czegoś nowego. Teraz jest mnóstwo platform, które oferują dostęp do wysokiej jakości kursów, na przykład właśnie LinkedIn Learning, Udemy, Coursera. To są narzędzia, dzięki którym możecie w krótkim czasie zdobyć nowe kwalifikacje i uzupełnić brak wiedzy technicznej. I tu ważna rzecz. Nie czekajcie, aż poczujecie się gotowi. Warto zacząć działać równolegle, aplikować na nowe stanowiska i jednocześnie podnosić swoje kompetencje. I wiecie co? Często w przebranż-, w przebranżowieniu kluczowe jest nastawienie. Jeśli podejdziecie do tego jak do porażki, czyli muszę zacząć od zera, bo mi się nie udało w mojej wcześniejszej branży, to szybko się zniechęcicie. Ale jeśli potraktujecie to jako szansę na rozwój, na odgry-, odkrycie nowej po-, pasji i na odświeżenie swojej kariery, to ta zmiana stanie się dla Was źródłem motywacji, a nie frustracją. Czasami to właśnie wyjście ze strefy komfortu i zmiana otoczenia sprawia, że odkrywacie w sobie nowe talenty i możliwości. I jeszcze jedno, nie bójcie się zaczynać od niższego stanowiska. Jeśli zmieniacie branżę, no to naturalne, że na początku będziecie mieli trochę mniej doświadczenia, tak? Że będziecie troszeczkę, musicie się wgryźć w nową rzeczywistość. Ale jeśli macie solidne umiejętności miękkie, umiecie się uczyć i szybko adoptować, to bardzo szybko awansujecie. Firmy cenią ludzi, którzy przynoszą nowe spojrzenie i świeżą energię. A to właśnie wy wnosicie, wchodząc do nowej branży z doświadczeniem z zupełnie innego środowiska. Przebranżowienie to jest proces, czasem wymaga cierpliwości i kilku kroków wstecz, zanim zrobicie duży skok do przodu. Ale pamiętajcie, wasze doświadczenie nie idzie na marne. Każda umiejętność, którą zdobyliście po drodze, to wasz kapitał. Jeśli nauczycie się go dobrze prezentować, to nowe możliwości pojawią się szybciej, niż się spodziewaliście. Konieczne będzie zdobycie nowych kwalifikacji, ale pamiętajcie, nauka w późniejszym wieku jest jak najbardziej możliwa i może być bardzo satysfakcjonująca. Powodzenia!